Istnieje konkretny powód, dla którego znalazłeś ten film właśnie teraz. To nie był przypadek. To nie był fart. To była czysta synchroniczność działająca poprzez niewidzialne częstotliwości, które łączą twoją świadomość z kwantowym polem nieskończonych możliwości. Zostałeś wybrany, aby otrzymać tę wiadomość, ponieważ twoja rzeczywistość wkrótce ulegnie dramatycznej i nieodwracalnej transformacji. Być może odczuwałeś to w ostatnich dniach lub tygodniach. To dziwne uczucie w klatce piersiowej, jakby miało się wydarzyć coś wielkiego. Te chwile ciszy, kiedy czas wydaje się zawieszony i czujesz, że jesteś u progu czegoś niezwykłego. Nie ignoruj tych znaków. Są one dowodem na to, że twoje pole energetyczne dostosowuje się do nowej linii czasu, rzeczywistości, w której twoje najgłębsze pragnienia są nie tylko możliwe, ale nieuniknione. Nauka kwantowa uczy nas, że rzeczywistość nie jest stała. Jest ona plastyczna, reaguje na świadomą obserwację i jest kształtowana przez skupioną intencję. Kiedy jesteś bliski zamanifestowania czegoś znaczącego, wszechświat nie pozostaje milczący. Szepcze poprzez synchroniczności, powtarzające się liczby, nieoczekiwane spotkania i tak, poprzez filmy takie jak ten, które docierają do ciebie w momencie, gdy twoja dusza potrzebuje usłyszeć te słowa. To, czego teraz doświadczasz, nie jest przypadkiem. Jest to bezpośrednie odzwierciedlenie złożonego procesu kwantowego zachodzącego na najgłębszych poziomach rzeczywistości. Twoja świadomość przygotowuje się do skoku wymiarowego, a znaki są wszędzie dla tych, którzy potrafią interpretować subtelny język wszechświata. Zanim jednak zagłębimy się w konkretne mechanizmy tego procesu, musisz zrozumieć coś fundamentalnego na temat procesu manifestacji, który większość ludzi całkowicie błędnie interpretuje. Czy zauważyłeś, że tuż przed otrzymaniem czegoś, czego bardzo pragnąłeś, zawsze następuje dziwny okres pustki? Chwila, w której wszystko wydaje się stać w miejscu, emocje uspokajają się w niemal nienaturalny sposób, a ty przestajesz gorączkowo szukać znaków i potwierdzeń? Większość ludzi interpretuje ten moment jako rezygnację, jakby wszechświat o nich zapomniał lub jakby ich pragnienia rozpływały się w eterze. Nic nie może być dalsze od prawdy. Ta pustka nie jest brakiem. Jest to przygotowanie. W mechanice kwantowej nazywamy to punktem załamania, precyzyjnym momentem, w którym wszystkie możliwości zbiegają się, zanim zmaterializują się w konkretnej rzeczywistości. Jest to jak głęboka cisza poprzedzająca symfonię, święta przestrzeń między wdechem a wydechem, kosmiczna pauza, zanim wszechświat wymawia swoje kolejne tak. W tym okresie coś niezwykłego dzieje się w niewidzialnych polach, które rządzą naszą rzeczywistością. Cząsteczki subatomowe, które składają się na twoje doświadczenie, reorganizują się, tworząc nowe konfiguracje energetyczne, które będą wspierać manifestację twoich pragnień.
Jest to proces, który odbywa się poza zwykłą percepcją zmysłową, ale jego efekty są absolutnie realne i mierzalne. Jeśli doświadczasz teraz tej ciszy, wiedz, że nie jest to znak, że coś jest nie tak. Jest to dowód, że coś jest głęboko w porządku. Wszechświat kalibruje częstotliwości, wyrównuje synchroniczności i przygotowuje ścieżki, dzięki którym twoja manifestacja rozwinie się w fizycznej rzeczywistości. W tym kluczowym momencie, u progu wielkiej transformacji, nie potrzebujesz zewnętrznej walidacji ani dramatycznych znaków potwierdzających, że jesteś na właściwej drodze. Potrzebujesz czegoś, co niewielu naprawdę rozumie. Energetycznego poddania się. Energetyczne poddanie się nie jest bierną rezygnacją ani defetystyczną rezygnacją. Jest to aktywna postawa zaufania, w której przestajesz ingerować w naturalny proces manifestacji poprzez niepokój, wątpliwości lub kompulsywną potrzebę kontrolowania każdego szczegółu tego, jak twoje pragnienia się urzeczywistnią. Pomyśl o różnicy między pływaniem pod prąd a pozwoleniem, aby rzeka zaniosła cię do celu. Oba wymagają świadomości i intencji, ale jedno jest skuteczne, a drugie wyczerpujące. Kiedy zbliżasz się do wielkiej manifestacji, naturalną tendencją jest zwiększenie wysiłków, poszukiwanie kolejnych znaków, wykonywanie kolejnych rytuałów, intensywniejsze wizualizowanie. Ale jest to dokładnie przeciwieństwo tego, czego wymaga od ciebie w tej chwili pole kwantowe. Twoja świadomość jest kwantowo powiązana z twoimi pragnieniami. To nie jest duchowa poezja, to prawdziwa fizyka. Kwantowe splątanie pokazuje, że dwie cząstki raz połączone pozostają natychmiastowo responsywne względem siebie, niezależnie od odległości, która je dzieli. Twoja świadomość i to, co chcesz zamanifestować, działają na tej samej zasadzie nielokalnej łączności. Kiedy uwalniasz się od niepokojącego przywiązania do wyniku, kiedy przestajesz próbować wymuszać czas lub kontrolować metody, pozwalasz energii otrzymywania swobodnie przepływać przez siebie, zastępując energię braku, która nieświadomie blokuje twoje manifestacje. Różnica energetyczna między chceniem a otrzymywaniem jest różnicą między oporem a przepływem, między walką a łaskawością. Chcienie niesie ze sobą przesłankę braku. Kiedy czegoś chcesz, wibracyjnie potwierdzasz, że tego nie posiadasz. Ta częstotliwość braku tworzy pole magnetyczne, które odpycha dokładnie to, co próbujesz przyciągnąć. Jest to paradoks kwantowy, który wyjaśnia, dlaczego tak wiele osób przez lata walczy o manifestację rzeczy, które powinny naturalnie płynąć do ich życia. Otrzymywanie natomiast działa z miejsca obfitości, która już istnieje. Kiedy jesteś w energii otrzymywania, stajesz się naturalnym magnesem dla tego, czego pragniesz, ponieważ wibrujesz na częstotliwości posiadania, bycia, bycia już zharmonizowanym z tą rzeczywistością.
Jest to subtelna zmiana w świadomości, która generuje dramatyczne rezultaty w doświadczeniu fizycznym. Ale jak dokonać tej transformacji, gdy twoje pragnienia są intensywne, a twój racjonalny umysł nieustannie oblicza prawdopodobieństwa i tworzy harmonogramy? Odpowiedź leży w zrozumieniu natury samej manifestacji jako procesu nieliniowego, który działa poprzez skoki kwantowe, a nie poprzez stopniową i przewidywalną progresję. W fizyce kwantowej odkryliśmy, że elektrony nie przemieszczają się stopniowo z jednej orbity na drugą. Po prostu znikają z jednego miejsca i natychmiast pojawiają się w innym, nie przechodząc przez przestrzeń pośrednią. To zjawisko znane jako skok kwantowy jest dokładnie tym, jak manifestacje materializują się w naszym życiu. Nie zmierzasz stopniowo w kierunku swoich pragnień, nie wspinasz się na górę wysiłku, aż osiągniesz szczyt spełnienia. Po prostu, w określonym momencie idealnego wyrównania, wykonujesz skok kwantowy z jednej rzeczywistości do drugiej. A skok ten następuje w ciszy, w świętej przestrzeni między pragnieniem a posiadaniem, w potężnej pustce, której teraz doświadczasz. Ta cisza nie jest bezczynnością. To czysta moc, czekająca na zamanifestowanie się. Jest jak energia zgromadzona w sprężynie, niewidoczna, ale niezwykle potężna, gotowa do uwolnienia w momencie najmniejszego oporu. Kiedy szanujesz tę ciszę, zamiast z nią walczyć, kiedy ufasz procesowi, zamiast próbować go przyspieszyć, jesteś idealnie przygotowany, aby otrzymać kwantowy skok, który katapultuje cię bezpośrednio do rzeczywistości twoich pragnień. Istnieje jednak kluczowa zmienna w tym procesie, która determinuje szybkość i wielkość twoich manifestacji, konkretna częstotliwość wibracyjna, na której działa twoja świadomość w danej chwili. Współczesna nauka potwierdza coś, o czym starożytne tradycje duchowe wiedziały od zawsze. Emocje wibrują z mierzalną, konkretną częstotliwością. Każdy stan emocjonalny, którego doświadczasz, dosłownie dostraja twoją świadomość do konkretnej kosmicznej stacji radiowej, określając, jakie rodzaje doświadczeń i możliwości przyciągniesz do swojej rzeczywistości. Wdzięczność wibruje z częstotliwością około pięćset czterdzieści herców, tworząc pole magnetyczne, które przyciąga więcej doświadczeń, za które możesz być wdzięczny. Miłość działa w zakresie około pięćset dwadzieścia osiem herców, czyli tej samej częstotliwości, którą naukowcy odkryli jako zdolną do naprawy uszkodzonego D N A. Strach rezonuje z częstotliwością około stu herców, podczas gdy wątpliwości działają w zakresie około stu dwudziestu pięciu herców. Obie te częstotliwości tworzą pola oporu i odpychania w stosunku do swoich manifestacji.
Zrozumienie tego całkowicie zmienia twoje podejście do świadomego tworzenia rzeczywistości. Zamiast skupiać się wyłącznie na przedmiotach swoich pragnień, zaczynasz skupiać się na jakości wibracji swojego wewnętrznego doświadczenia w każdej chwili. Stajesz się świadomym stroicielem częstotliwości, celowo wybierając stany emocjonalne, które dostosowują cię do manifestacji, które chcesz otrzymać. Kiedy zbliżasz się do wielkiej manifestacji, twoja wrażliwość na te częstotliwości dramatycznie się nasila. To tak jakby kosmiczne słuchawki zostały ustawione na maksymalną głośność, sprawiając, że każda myśl, każda emocja, każdy wybór wibracyjny ma wzmocniony wpływ na twoją zewnętrzną rzeczywistość. Jest to moment, w którym niewielkie wewnętrzne zmiany powodują duże zmiany zewnętrzne. Subtelna zmiana z wątpliwości na ciekawość, z niecierpliwości na pewność siebie, z braku na wdzięczność z góry może oznaczać różnicę między manifestacją twoich pragnień w ciągu kilku dni, a dalszym oczekiwaniem przez miesiące. Ale oto, czego większość ludzi nie rozumie w tym procesie. Nie musisz utrzymywać tych wysokich częstotliwości dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Byłoby to nie tylko niemożliwe, ale także niepotrzebne. Potrzebujesz jedynie spójnych momentów dostrojenia wibracyjnego, w których świadomie dostrajasz się do częstotliwości swoich już zrealizowanych pragnień. To tak, jakby zaprogramować emocjonalny G P S, który nadal prowadzi cię do celu, nawet gdy nie zwracasz świadomej uwagi na trasę. Te chwile świadomego dostrojenia tworzą wibracyjny impuls, który pozostaje aktywny, nawet gdy twój świadomy umysł jest zajęty codziennymi czynnościami. Kluczem jest konsekwencja, a nie perfekcja. Kilka minut rano czując wdzięczność za to, co ma nadejść. Chwile w ciągu dnia, w których ponownie łączysz się z uczuciem, że już otrzymałeś to, czego pragniesz. Okresy przed snem, w których pozwalasz sobie poczuć rzeczywistość swoich marzeń, jakby były już spełnionymi faktami. Te proste, ale konsekwentne rytuały dostrajania wibracji tworzą fale kwantowe, które rozprzestrzeniają się w polu możliwości, organizując synchroniczności, wyrównując możliwości i przyciągając odpowiednich ludzi do twojego życia w odpowiednim momencie. Ale gdy zbliżasz się do momentu manifestacji, zaczyna dziać się coś jeszcze bardziej niezwykłego. Twoja świadomość zaczyna doświadczać tego, co fizycy kwantowi nazywają tunelowaniem kwantowym, zdolnością do przekraczania barier, które klasycznie powinny być nie do pokonania. W świecie subatomowym cząstki rutynowo przekraczają bariery energetyczne, które zgodnie z fizyką klasyczną powinny uniemożliwiać im przejście. Po prostu tunelują one przez pozornie solidne przeszkody, pojawiając się po drugiej stronie, jakby bariera nigdy nie istniała. Zjawisko to podważa nasze powszechne rozumienie funkcjonowania rzeczywistości, ale jest obserwowalnym i mierzalnym faktem kwantowej natury istnienia.
Twoja świadomość działa na tych samych zasadach kwantowych. Kiedy jesteś wibracyjnie zharmonizowany ze swoimi pragnieniami, kiedy jesteś na częstotliwości odbioru, a nie braku, twoja świadomość nabywa zdolności tunelowania kwantowego przez ograniczenia, które wcześniej wydawały się absolutnie realne i nie do pokonania. Te bariery finansowe, które wydawały się niemożliwe do pokonania, twoja świadomość tuneluje się przez nie, znajdując drogi, których twój racjonalny umysł nigdy by nie wymyślił. Te ograniczenia czasowe, które sprawiały, że twoje marzenia wydawały się nieosiągalne? Kwantowe tunelowanie świadomości ujawnia skróty czasowe i synchroniczności, które kompresują lata postępu w momenty nagłej transformacji. Nie jest to magiczne myślenie ani duchowa fantazja. Jest to praktyczne zastosowanie rzeczywistych zasad kwantowych do świadomego doświadczenia ludzkiego. Kiedy zrozumiesz, że twoja świadomość nie jest ograniczona prawami fizyki klasycznej, staniesz się zdolny do manifestacji, które przeczą wszelkiej konwencjonalnej logice dotyczącej tego, co jest możliwe i w jakim czasie. Tunelowanie kwantowe świadomości wyjaśnia, dlaczego niektórzy ludzie potrafią manifestować dramatyczne zmiany w swoim życiu pozornie z dnia na dzień, podczas gdy inni walczą przez lata, nie widząc znaczącego postępu. Nie jest to kwestia szczęścia, kontaktów czy specjalnego talentu. Jest to kwestia dostosowania wibracyjnego i zrozumienia zasad kwantowych rządzących świadomą manifestacją.
Kiedy twoja świadomość działa konsekwentnie na wysokich częstotliwościach, kiedy uwolniłeś się od energetycznego oporu wynikającego z niecierpliwego pragnienia i wszedłeś w płynność pewnego otrzymywania, stajesz się zdolny do natychmiastowych skoków kwantowych ponad wszelkimi ograniczeniami, które wcześniej definiowały parametry twojej możliwej rzeczywistości.
Istnieje jednak ostatni element, który decyduje nie tylko o tym, czy zrealizujesz swoje pragnienia, ale także o tym, jak stabilne i trwałe będą te manifestacje w twoim życiu. Element ten jest tym, co mistrzowie manifestacji nazywają spójnością tożsamości, mistrzostwem w konsekwentnym wybieraniu myśli, emocji i działań, które są zgodne z twoją rozszerzoną i pożądaną wersją siebie. Większość ludzi próbuje manifestować zmiany zewnętrzne, zachowując tę samą tożsamość wewnętrzną, która stworzyła okoliczności, które chcą przekroczyć. To tak jakby próbować dostroić się do nowej stacji radiowej bez zmiany pokrętła. Technicznie niemożliwe, ponieważ nadal wibrujesz na częstotliwości tego, kim byłeś, a nie tego, kim się stajesz. Spójność tożsamości oznacza, że twoje myśli, słowa, emocje, codzienne wybory i automatyczne działania są zgodne z wersją ciebie, która już żyje w rzeczywistości twoich zamanifestowanych pragnień.
Nie jako gra lub pozowanie, ale jako naturalny wyraz tego, kim naprawdę się stajesz. Kiedy istnieje spójność między twoją wewnętrzną tożsamością a twoimi pożądanymi manifestacjami, wszechświat nie ma innego wyboru, jak tylko odzwierciedlić tę spójność wibracyjną w twoim zewnętrznym doświadczeniu. To tak jakbyś wysyłał krystalicznie czysty i niepodważalny sygnał o tym, kim jesteś i co naturalnie należy do twojego życia, a rzeczywistość po prostu reorganizuje się, aby odzwierciedlić tę niezachwianą prawdę. Ale kiedy pojawia się niespójność, kiedy pragniesz obfitości, ale myślisz jak ktoś, kto cierpi niedostatek, kiedy pragniesz miłości, ale działasz ze strachu, kiedy wizualizujesz sukces, ale identyfikujesz się z ograniczeniami, tworzysz zakłócenia w sygnale, zamieszanie w polu kwantowym, które skutkuje niespójnymi, tymczasowymi lub całkowicie zablokowanymi manifestacjami. Mistrzostwo manifestacji nie polega na skomplikowanych technikach ani wyszukanych rytuałach. Leży ona w eleganckiej prostocie bycia konsekwentnie tym, kim musisz być, aby twoje pragnienia były nie tylko możliwe, ale nieuniknione. Jest to kwestia integralności wibracyjnej między twoim wewnętrznym światem a zewnętrznymi doświadczeniami, które przyciągasz do swojego życia. Być może ta wiadomość przypomniała ci o czymś, o czym już w głębi duszy wiedziałeś. Jeśli była dla ciebie cenna, zostaw super thanks. Dzięki temu możemy nadal tworzyć głębokie treści i przekazywać tę wiedzę tym, którzy jeszcze nie mieli do niej dostępu. W tej chwili, gdy przyswajasz te słowa, twoja świadomość dostosowuje się do nowego poziomu możliwości. Koncepcje, które właśnie otrzymałeś, to nie tylko informacje. To klucze wibracyjne, które odblokowują portale manifestacji, które pozostawały uśpione w twoim polu energetycznym. Jeśli dotarłeś do tego miejsca w filmie, jeśli coś w tobie głęboko rezonowało z tymi kwantowymi prawdami, to dlatego, że jesteś gotowy, aby zastosować tę wiedzę w praktyczny i natychmiastowy sposób w swoim życiu. Zostałeś poprowadzony do tych informacji w momencie, gdy twoja świadomość była gotowa do wykonania kwantowego skoku do nowej rzeczywistości. Wszechświat nie marnuje energii, wysyłając wiadomości do tych, którzy nie są gotowi, aby je otrzymać. Fakt, że jesteś tutaj, teraz, przetwarzając te słowa ze zrozumieniem i wewnętrznym uznaniem, jest niezbitym dowodem na to, że twoja manifestacja nie nadchodzi. Ona już tu jest, czekając tylko, aż zakończysz ostateczne wyrównanie wibracyjne. Zaufaj procesowi. Szanuj ciszę. Pozwól na tunelowanie kwantowe. Zachowaj spójność tożsamości. I przygotuj się, aby być świadkiem, jak rzeczywistość w magiczny sposób reorganizuje się wokół twojej nowej częstotliwości wibracyjnej, przynosząc do twojego doświadczenia wszystko, co twoja dusza wie, że już do ciebie należy. Chcesz zrozumieć, jak wykorzystać zasady fizyki kwantowej, aby zmienić swoje życie?
W pierwszym przypiętym komentarzu znajdziesz przewodnik Pole kwantowe, jak stworzyć rzeczywistość swoich marzeń. Kliknij i dowiedz się, jak uzyskać dostęp do całego potencjału wszechświata. Jeśli ten film poruszył Cię w jakiś sposób, rozważ udostępnienie go komuś, kto również może z niego skorzystać. Zapraszam do pozostawienia swoich komentarzy i relacji poniżej, chętnie poznam Twoją opinię. Obejrzyj następny film, który pojawi się na Twoim ekranie, jest on niezbędny, aby kontynuować tę podróż. Do zobaczenia.